Jak wspominasz swoją osiemnastkę? Okropnie. Koledzy mnie tak zlali pasem po dupie, że się popłakałam i bardzo mi się nie podobał ten precedens. Wiecie, to, że jestem chłopczycą, nie znaczy, że sobie radzę z bólem tak jak oni, kurwa. I mi tak przyłożyli. Miałam takie pręgi na dupie, nie podobało mi się. Byłaś lana po dupie? Wiślarz, ty prawdopodobnie jeszcze nie byłeś. Ale muszę cię zmartwić. Jest taka tradycja. <laughs> I w tej tradycji, jak masz 18 urodziny, to rodzina, znajomi czy osoby, z którymi świętujesz, biorą pas i 18 razy cię pasują, czyli tak w dupkę cię klepią tym pasem, no nie? To raczej jest forma takiego symbolu, takiego, wiesz, to takie symboliczne jest. Tylko niektórzy koledzy w wieku 18 lat nie traktują tego symbolicznie, rozpędzają się i im mocniej mogą, tym bardziej tą sprzączką w dupcie ci przyłożą, nie? Bardzo nie lubię takich cwaniaczków. Byłam na osiemnastce dziewczyny mojego brata i tam byli tacy, wiecie, takie szkolni popisywacze się, nie? Że oni tak się musieli, takie, nie wiem jak to się nazywa, klasowe błazny, ja bym to nazwała, ale może jest na to lepsze określenie. Tacy, wiecie, śmieszki, no takie, co oni to nie są w tej klasie, uhuhu, kurwa, no okres dojrzewania, jakby rozumiem. I oni zaczęli się zakładać ze sobą, kto przyłoży tej dziewczynie mocniej. No i wtedy weszłam ja. I mówię tak. A oni mnie znali, nie? Więc tu miałam przewagę terenu. Oni widzieli, kim ja jestem. I mówię im tak, słuchajcie, ja nie chcę wam grozić, straszyć albo coś, ale jeżeli przyłożycie mocno tej dziewczynie i przez was się rozpłacze, albo będzie ją boleć, gwarantuję wam, że wy dostaniecie 2 razy mocniej od niej i dostaniecie lotę z imprezy w trybie natychmiastowym.
A ja potrafię być groźna. To jest taka moja cecha, którą czasami z siebie gdzieś wydobywam. Nie wiem, skąd to idzie. I oni nagle przestali się naradzać, kto mocniej jej przyłoży. I jakoś tak, nie wiem dlaczego, ale każdy tak symbolicznie tylko pasem ją dotknął i wszyscy się świetnie bawili. Nie wiem, jak to się stało. A co lepsze, oni wszyscy byli o głowę ode mnie wyżsi. Także może i mam 1,60 m, ale czasami potrafię być groźna. Zresztą pewnie ich jutro spotkam, bo jutro jest osiemnastka mojego brata, tak jak zresztą wam mówiłam. I pewnie jutro ich spotkam. Jak mojemu braciszkowi przyłożą. O kurwa, to wtedy już nie będę udawać groźnej. No. Będzie nauka tornada? Nie, wtedy to będzie chyba pokaz tulipana. Nie można mojemu bratu nic zrobić. Co to pokaz tulipana? A, nieważne.